Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Cubix PL i to drugi poradnik, jak wgrać mapę Skyblock, czy Skyland, czy Escape'a jakiegoś do naszego Minecrafta. Najpierw pobieramy mapę, oczywiście link będzie w opisie. Klikamy skip ad. To jest taka przykładowa mapka, możecie sobie inne. Mogą być też z innych stron, ale akurat była to była. No akurat pobieramy, już mam pobraną. To sobie już możemy wyłączyć i mamy Skyland, tak. Klikamy prawy przycisk myszy i extract to here. To nam się musi wypakować i się pojawi to. Tego to nie, tylko to. Sky Island. Teraz otwieramy Pro Start, uruchom, procent, app data, procent. Klikamy OK. Klikamy kropka Minecraft. Saves. Oczywiście ja tu mam już wgraną tą mapę, ale do kosza. I teraz tą mapę przenosimy tutaj. I już jest wgrana, to możemy się wyłączyć. No i to na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegnam się z wami. Do następnego odcinka. Siema!